Cześć, witajcie dobrzy ludzie, witajcie hejterzy. Moi drodzy, zmieniłem zdanie. Pisałem niedawno, że będę pokazywał wam słońce do końca moich dni, ale się rozmyśliłem. Już więcej słońca nie będzie, bo to nie ma sensu. Będę się skupiał teraz wyłącznie na Księżycu. Czyli filmy będą się pojawiały dwa razy albo raz w miesiącu. Tak, mówiłem niedawno, że pisałem właściwie, że będę kilka ranków z rzędu obserwował wschody słońca. No i tak było. 6 dni po kolei pilnowałem słońca rankiem. Z tego 3 zasiadki miałem udane, a 3 do niczego. I tutaj taki jeden wschód słońca widzicie. Tamtych dwóch innych wam nie pokażę, bo nie ma sensu. Tutaj teraz słońce wyłazi. Jest w tej chwili za chmurą, za niską chmurą. A tam powyżej tej chmury jest ta ciemna, wysoka chmura. Zaraz ją tak, no ona na początku była widoczna tego nagrania, ale zaraz tak porównawczo jeszcze trzaśniemy tutaj zdjęcie tej chmury sprzed wschodu słońca. O, tutaj ono już mija pomału tą dolną chmurę, tą niską i podąża w stronę tej wysokiej chmury. O. Ta chmura ciemna, no zaraz powiem to, jak będzie to zdjęcie. O, teraz to lepiej widać. Od ziemi do środka ekranu mamy chmurę. Przez taką chmurę słońce nie ma szans się przebić, nie ma szans je prześwietlić takiej chmury. Ja oczywiście to wiem, no bo obserwuję niebo bardzo często. Wy tego nie wiecie, bo nie obserwujecie, ale takie są fakty. Takiej chmury słońce nie może prześwietlić. No ale nieważne. I tak to by było, moi drodzy, na tyle. Tak jak mówię, teraz będzie głównie o Księżycu, Słońcu damy już spokój, bo kto miał zrozumieć, to zrozumiał, kto nie zrozumiał, to już nigdy nie zrozumie.
I dziękuję Wam bardzo. Kto jest zainteresowany, to niech oczekuje w połowie miesiąca na nagranie Księżyca. I proszę wszystkich o pilnowanie Księżyca, kto jest chętny. Dziękuję. Pozdrawiam.